Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab i witam Was w kolejnym odcinku serii Jaki model opony wybrać jednego producenta. Tym razem mam dla Was opony GOODYEAR w rozmiarze dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści pięć siedemnaście. Na wstępie warto powiedzieć, że występuje jeszcze jedna opona, właściwie tych opon jest więcej, ale jeżeli rozmawiamy o oponach do aut osobowych, to rzeczywiście możemy jeszcze mieć oponę GOODYEAR EfficientGrip Compact w wersji jeden oraz dwa. Natomiast jest to opona, która jest dedykowana do mniejszych samochodów, rozmiary poniżej piętnastu cali, więc jeżeli mielibyśmy porównywać jeden do jednego, to właściwie tylko te trzy opony możemy zestawiać właśnie w takim zestawieniu jak dzisiaj. Do rzeczy. Dzisiaj przygotowałem dla Was trzy modele. Pierwszy z nich to jest EfficientGrip Performance dwa. Drugi to jest Eagle F jeden Asymmetric pięć i nowość zeszłoroczna Eagle F jeden Asymmetric sześć. Zaczniemy od opony, która z tych trzech jest zdecydowanie najbardziej ekonomiczna, czyli EfficientGrip Performance dwa. EfficientGrip oczywiście oznacza efektywność. No i chodzi tutaj o między innymi o efektywność paliwową. Chodzi o to, by ta opona generowała długie przebiegi i przede wszystkim była mm, oszczędna. Za sprawą niższej wagi oraz ym, konstrukcji, która, mówiąc tak kolokwialnie, mniej klejąca, ta opona będzie po prostu zużywać mniej paliwa. Jeżeli y, potrzebujecie opony, która y, będzie się sprawdzała w długich trasach, nie interesują Was y, osiągi, jazda sportowa, to rzeczywiście będzie to dobry wybór. Y, z tego miejsca trzeba powiedzieć, że ta opona oczywiście występuje też w mniejszych rozmiarach, y, ale pod tą samą nazwą wygląda troszkę inaczej. W piętnastu calach EfficientGrip nie ma trzech żeber środkowych, tylko ma dwa, więc warto zwrócić na to uwagę przy mm, wybieraniu y, opony, ponieważ nie wszyscy sprzedawcy y, wrzucają aktualne zdjęcia, jak ta opona wygląda. A jak wygląda? No przede wszystkim mamy wspomniane trzy żebra środkowe, mamy cztery kanały obwodowe, one służą, by prowadzić wodę przed czołem opony. Opona jest dosyć mocno ponacinana, natomiast takimi bardzo cienkimi rowkami. O co w tym chodzi? Chodzi o to, żeby był tak zwany drenaż wodny, żeby lepiej odprowadzała wodę, natomiast żeby te nacięcia też nie wpływały na zwiększenie głośności, więc jest to opona, która pomimo bardzo dobrej oceny na karcie europejskiej, bo jest to ocena A, jeżeli chodzi o trakcję na mokrym, jest to opona również bardzo cicha. A ścianka boczna jest zdecydowanie bardziej komfortowa niż w kolejnych modelach. GOODYEAR Eagle F jeden Asymmetric pięć i Asymmetric sześć. Myślę, że będę miał sporo tutaj do powiedzenia, ponieważ w zeszłym roku miałem dużą szansę oraz bardzo miłą możliwość testowania tych dwóch opon na torze Mireval w południowej Francji. Testowaliśmy w różnych warunkach, bo i na suchej, i na mokrej nawierzchni. Do dyspozycji mieliśmy samochody typu crossover, mieliśmy samochody sportowe, mieliśmy również Teslę, więc postaram się to wszystko skrócić, natomiast jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć, to zapraszam do odcinka pełnometrażowego, który jest tutaj na górze. Tam są wszystkie smaczki odnośnie tych opon. Generalnie jaka jest różnica? Asymmetric pięć to dalej bardzo, bardzo dobra opona na suchej, na mokrej nawierzchni. Natomiast te różnice rzeczywiście są zauważalne. Moja percepcja zza kierownicy była taka, że jeżeli chodzi o takie twarde dane, jeżeli chodzi o, o hamowanie, to te dwie opony właściwie działają tak samo. Natomiast to, co się różni, to jest właśnie ta wspomniana percepcja, czyli czucie na kierownicy. Na Asymmetric sześć zdecydowanie łatwiej mi było wyczuć moment, yy, kiedy samochód wpadał w poślizg. Ta opona ulegała większej deflacji. Nie odklejała się tak bardzo agresywnie, natomiast było czuć moment, kiedy opona wpada w poślizg, ale jeszcze nie wpadła. Jest to trudne do zobrazowania tutaj w studiu, natomiast rzeczywiście jest to cecha nowych opon, również opon motorsportowych, które nie chodzi o te pikowe przeciążenia, które są w stanie przenieść, tylko chodzi o to, by czucie było jak największe. Dlaczego? No z jednej strony oczywiście chodzi o to, by kierowca czuł się bardziej komfortowo z przyczepnością, ale z drugiej strony pamiętajcie, że teraz systemy E S P są dużo bardziej inteligentne. Natomiast pomimo tej inteligencji yy, nie wiedzą, po czym jeździmy. Jeszcze takich technologii nie ma, dlatego yy, wszystko, co się dzieje z samochodem, jest yy, pobierane z czujników A B S. Jeżeli te dane będą pełniejsze, to po prostu E S P będzie działało lepiej. Więc jeżeli samochód będzie miał taką tendencję w jeździe w, w półpoślizgu, to się w motorsporcie nazywa slip angle, czyli taki kąt, gdzie auto już zaczyna się ślizgać, ale jeszcze się nie ślizga. I w tym Asymmetric sześć jest bardzo, bardzo mocna. To też jest cecha, która być może na początku nie będzie odpowiadała wszystkim, ponieważ mamy taką, takie pewne odczucie y, pływania tej opony. Nie wynika to z ścianki bocznej, bo ta ścianka w jednym i w drugim przypadku jest bardzo podobna, rzekłbym, że nawet taka sama, czyli twarda, jak to w Goodyearze.
Yy, natomiast rzeczywiście czuć pewną deflację. Yy, nie oznacza to to, że ta opona nie ma przyczepności, jest to cecha, która pozwala nam wyczuć przyczepność. Wydaje mi się, że wynika to między innymi z tego, że ta opona ma dużo bardziej miękką mieszankę niż poprzednik. Miękka mieszanka to oczywiście mm, z jednej strony większa przyczepność od pierwszego metra, nie trzeba tej opony podgrzewać tak jak poprzedni model, natomiast ulegamy pewnej deflacji. To, co widzicie na pierwszy rzut oka, to różnica wysokości bieżnika. Ona jest dosyć znaczna, bo w modelu Asymmetric pięć było w okolicach ośmiu milimetrów, dokładnie osiem i jeden. W nowym modelu jest równo o milimetr mniej. I co to oznacza? No z jednej strony mogłoby się wydawać, że opona, która jest, która ma niższy bieżnik, która ma bardziej miękką mieszankę, po prostu szybciej się zużyje. Natomiast to, nad czym inżynierowie pracowali, to jest poprawa tak zwanego footprintu, czyli odcisku. Tutaj za sprawą y, tych fazowanych krawędzi ta opona po prostu dużo lepiej przylega w zakręcie. Jeżeli pojawia się ta deflacja, to te nacięcia się układają prostopadle do podłoża i dzięki temu, pomimo że bieżnik jest niższy, to ta opona ma pełniejszy odcisk. To wszystko sprawia, że wskaźniki treadwear są takie same, bo trzysta. Więc można się spodziewać, że pomimo niższego bieżnika ta opona dalej będzie generować podobne przebiegi. Taka różnica, która jest zauważalna od razu po rozpędzeniu auta, to to, że Asymmetric sześć jest oponą dużo bardziej cichą niż poprzedni. To za sprawą wspomnianej wysokości bieżnika. Dobrze wiecie z moich filmów, że niższa opona zawsze jest bardziej cicha. Ale zwróćcie też uwagę na stronę zewnętrzną. Asymmetric sześć ma węższe nacięcia, jest mniej ponacinana i dzięki temu będzie zdecydowanie bardziej cicha. Moi drodzy, zbliżamy się do podsumowania tego materiału. W tym momencie na ekranie widzicie tabelę z danymi zbiorczymi, a ja postaram się Wam szyb-, szybko podsumować, która opona jest dla kogo. Jeżeli potrzebujecie opony, która będzie generować długie przebiegi, nie interesuje Was taka bardziej dynamiczna jazda, po prostu potrzebujecie komfortowej, sprawdzonej opony, która też ma bardzo dobre osiągi, jeżeli chodzi o hamowanie na mokrym, to moim zdaniem z tej trójki EfficientGrip dwa będzie najlepszym rozwiązaniem. Natomiast jeżeli użytkujecie swój samochód dużo bardziej dynamicznie, no to przede wszystkim seria Eagle F jeden. I teraz którą oponę wybrać? Eagle F jeden Asymmetric pięć to dalej topowa opona. To opona, która jeszcze niedawno wygrywała testy.
Jeżeli potrzebujecie opony sprawdzonej, o takiej bardziej tradycyjnej budowie, czyli bez tego uczucia deflacji, to Asymmetric pięć dalej jest bardzo dobrą propozycją. Natomiast jeżeli użytkujecie nowoczesny samochód z nowoczesnymi systemami, yy, albo po prostu potrzebujecie opony, która jest bardzo cicha, to w takim razie polecam Asymmetric sześć. Jeżeli chodzi o portfolio Goodyeara, to mamy oczywiście również opony sportowe. Ciekaw jestem waszego zdania, czy chcielibyście zobaczyć takie, takie porównanie. Jeżeli tak, to zostawcie to w komentarzu. I na koniec pamiętajcie, że wszystkie te opony możecie kupić w sklepie internetowym intercars kropka p l. Linki są w opisie. Ja już się będę z wami żegnał. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!